Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Fachowej porady udzieli lekarz weterynarii Adam Cyniak. Program poprowadzi Karolina Bast-Kolasa.
Dzień dobry, Karolina Bast-Kolasa.
Adam Cyniak.
Zapraszamy do wysłuchania audycji Zwierzę w eterze. I dziś będziemy udowadniać, że w tej audycji tematy tabu nie istnieją. Często kiedy opowiadamy na przykład o sterylizacji, czy tym bardziej kastracji, to pomimo naszych zapewnień, że to dobry pomysł, to część słuchaczy jakoś marszczy brew i wydaje im się, że to w cudzysłowie takie nieco nieludzkie. Tymczasem zdarzają się zabiegi i to są koniecznie zabiegi, podkreślam, które rzeczywiście mogą jeżyć skórę na głowie. I my dziś o jednym z takich zabiegów będziemy opowiadać. Temat jest głównie koci i wcale nierzadki niestety. Mianowicie amputacja prącia. Brzmi strasznie.
Jeżeli chodzi o amputację prącia u kotów, brzmi to dosyć drastycznie, hardkorowo i, i, i wręcz nieprzyzwoicie. Natomiast w ogóle czemu to robimy? Najczęściej jest to sytuacja, w której dotychczasowe leczenie zapalenia pęcherza moczowego u kota nie przynosiła żadnego rezultatu.
A zapalenie pęcherza moczowego u kotów zdarza się nader często.
Dosyć często niestety. I teraz tak, to co się bardzo często wtórnie dzieje, poza tym, że mamy stan zapalny w pęcherzu moczowym, może dochodzić do złuszczania nabłonka z błony śluzowej w pęcherzu moczowym. Może tam się niestety wytwarzać osad i kryształy w momencie, kiedy mamy zapalenie pH moczu jest obojętne bądź zasadowe. I wtedy w takim środowisku niestety u psów i u kotów zawsze będą wytrącały się kryształy. I teraz tych kryształów z tego złuszczającego się nabłonka z błony śluzowej zaczyna tworzyć się osad. W skrajnych wypadkach nawet tam się może stworzyć piasek i kamień. I teraz o ile u psów też czasami sięgamy e, takich metod chirurgicznych wyszycia cewki moczowej, tylko anatomia u psa nam pomaga w takim sensie, że mamy przynajmniej dwa miejsca, w którym tą cewkę możemy wyszyć.
Co to znaczy, że trzeba wyszyć?
Czyli musimy sobie wyobrazić, jeżeli mamy pęcherz moczowy, on przechodzi w szyjkę pęcherza moczowego i na tej szyjce mamy przyczepioną w dalszym etapie cewkę moczową. I teraz tak, cewka moczowa u kota jest bardzo wąska, a w okolicy prącia, takiego mikroprącia, które yy, trzeba tam sobie wynicować u kotka, jest w ogóle zwężenie tej cewki. Z drugiej strony u psa mamy taki problem, że na przebiegu cewki moczowej w okolicy prącia w ogóle mamy kość prącia, co jak dla ssaków jest dosyć ciekawym zjawiskiem.
W jednym i w drugim przypadku jest taka sytuacja, że niestety w momencie, w którym mamy to zwężenie w obrębie cewki moczowej, to w tym miejscu najczęściej nam się zaczyna gromadzić ten osad, który wytworzył się w wyniku zapalenia pęcherza moczowego. No i taką pierwszą drogą pomocy jest najczęściej cewnikowanie takiego pieska czy kotka, czyli wprowadzamy cewnik, dzięki temu możemy ten osad wypłukać, możemy wprowadzić leczenie i to, co jest najgorsze w tej sytuacji, jeżeli mamy niedrożną cewkę moczową, to dochodzi do sytuacji, gdzie pęcherz moczowy cały czas się wypełnia moczem, bo nerki funkcjonują bez zmian i dochodzi do takiego momentu, że ten pęcherz już bardziej się nie rozciągnie, a nerki cały czas produkują mocz. I jeżeli nie możemy odprowadzić moczu z nerek do pęcherza, bo już po prostu ten pęcherz, ten, ten mocz nie ma gdzie uciekać, nie ma wolnego miejsca w pęcherzu, to to bardzo osłabia pracę nerek. Czyli pierwszą metodą jest wprowadzenie cewnika, wprowadzenie leczenia i u większości tych zwierzaków na tym kończymy. Czyli mamy cewnik, opróżniamy, ewakuujemy mocz z pęcherza, wprowadzamy leczenie przeciwzapalne, najczęściej jakiś antybiotyk i większość tych przypadków się nam fajnie goi i, i wraca do pełnego zdrowia. Natomiast w sytuacji, w której mamy nawracające zapalenie pęcherza moczowego, w której pomimo stosowania leków to P H nie może być niższe, nie chce się obniżyć, albo cały czas ten piasek lub kamienie się tworzą i na nowo nam zapychają tą cewkę moczową, to robimy zabieg wyszycia cewki moczowej. I u pieska to wygląda w ten sposób, że pod jego pupką, pod odbytem wyszywamy cewkę moczową, tak jak u suczki. Dzięki temu mocz i to, co z nim razem się wydala, nie trafia w okolice tej kości prącia, tylko mamy krótką cewkę moczową, tak jak u suczki, i przez tą szeroką cewkę moczową te wszystkie problemy, które normalnie by się tam zaklinowały przy tej kości, są opróżniane wraz z moczem. Natomiast u kota samca jest o tyle skomplikowana sprawa, że ta cewka moczowa jest bardzo krótka i jedynym sposobem, żeby tą cewkę moczową wyszyć i zrobić taki, taki odpowiednik ujścia tej cewki moczowej jak u samiczki, no to niestety jest amputacja tego prącia. Brzmi to, tak jak wcześniej mówiłem, strasznie, natomiast najczęściej jest to już taki zabieg ostatniej szansy, żeby kota można było pozbawić tych wszystkich problemów związanych z nawracającym zapaleniem pęcherza moczowego i niedrożnością cewki moczowej.
Co należałoby przypomnieć, chociaż na początku programu już wspominaliśmy, że te dysfunkcje pęcherza moczowego zdarzają się u mruczków bardzo często, a problem dotyczy nie tylko kotów, kocurów, ale także i kocic.
Kocic, tak, tylko u kocic już jest, nie mamy tego problemu ze zwężającą się cewką moczową, więc U samiczek kotków w zasadzie nie istnieje problem niedrożności cewki moczowej. Oczywiście zapalenie pęcherza moczowego jak najbardziej, kamienie w pęcherzu i te wszystkie nieprzyjemne rzeczy związane z zapaleniem pęcherza. Natomiast u kotek nie zdarza się w zasadzie niedrożność cewki moczowej i zablokowanie odpływu moczu z pęcherza, z pęcherza moczowego.
A skąd się biorą u kotów te częste problemy właśnie z pęcherzem moczowym?
Z jednej strony są to problemy behawioralne, czyli często w momencie, kiedy jest jakaś sytuacja stresująca, kiedy kot po prostu wstrzymuje oddawanie moczu, to już może zainicjować stan zapalny. Remont u sąsiada, zmiana kuwety, zmiana żwirku w kuwecie, zmiana karmy, to niestety są wszystkie czynniki, które mogą dawać w efekcie zapalenie pęcherza moczowego. Mamy pacjentów, u których zdarza się zapalenie pęcherza moczowego na tle takim idiopatycznym, czyli nieznanego pochodzenia, natomiast najczęściej jest to zapalenie takie sezonowe, czyli na wiosnę i na jesień koty potrafią mieć zapalenie pęcherza moczowego. No i oczywiście poprzez jakieś inne infekcje drogą wstępującą od cewki moczowej też może dojść do zapalenia pęcherza moczowego.
U psów problem pojawia się nieco rzadziej, ale oczywiście zdarza się również. Czym są takie problemy spowodowane właśnie u psów?
Tak samo to, to co wymieniłem wcześniej, dodatkowo problemy takie dietetyczne, czyli karma czy sposób żywienia, jeżeli będzie powodował alkalizację moczu, to w takim środowisku te bakterie mogą się namnażać i znowu drogą wstępującą w momencie, kiedy pies czy suczka się wylizują, to na przykład E. coli, bakteria, która normalnie bytuje w jelicie grubym, jakbyśmy sobie pomyśleli, jak ona jest zbudowana pod mikroskopem, to ona ma takie malutkie witki i niestety ona ma zdolność migrowania wzdłuż cewki moczowej w stronę pęcherza moczowego. Czyli ona może sobie tam zasiedlać dalsze odcinki tego układu moczowego. W skrajnych wypadkach może nawet sobie dojść do nerek. I tak samo się niestety dzieje u ludzi. Nawet niedawno rozmawiałem z taką panią doktor, właśnie mieliśmy dyskusję a propos E. coli, że to taka wędrująca bakteria.
A zatem niejako przy okazji wiemy już, dlaczego te przesławne bakterie E. coli są takie niebezpieczne. I za tę wiedzę bardzo Ci dziękuję. W przyszłym tygodniu zajmiemy się, że tak powiem, mniej hardkorowym tematem, a nawet z pozoru niemal banalnym, mianowicie wyborem karmy dla zwierząt. Jak sądzę, okaże się wkrótce, że temat wcale nie jest taki prosty, jak nam się wydaje. Dlatego na program zapraszamy już za tydzień, a dziś kłaniamy się nisko. Karolina Bast-Kolasa.
Adam Cyniak.
Do usłyszenia.
Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Powtórka programu w niedzielę o osiemnastej piętnaście.